Nowenna do świętej Rity, wprowadzenie. Żona, matka, zakonnica. Kobieta zaangażowana w problemy swojej epoki, a zarazem pogrążona w głębokiej modlitwie. Niewiasta, która już za życia potrafiła przez modlitwę dokonywać rzeczy pozornie niemożliwych, uzdrawiać serca dotknięte wieloletnią nienawiścią i jednać skłóconych. Otoczona bukietem róż, które kochała za życia. Orędowniczka w sprawach beznadziejnych, za której przyczyną w ciągu wieków dokonywały się liczne cuda. Mimo upływu czasu święta Rita z Kaszy nie przestaje zachwycać swoim oddaniem Bogu. Urodzona między tysiąc trzysta sześćdziesiątym a tysiąc trzysta osiemdziesiątym rokiem w pobliżu miejscowości Kasia w Umbrii we Włoszech, swoje głębokie pragnienie wyłącznego oddania się Bogu w życiu zakonnym zrealizowała dopiero po wypełnieniu obowiązków żony i matki. Umarła dwudziestego drugiego maja tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku w klasztorze sióstr Augustianek, mając za sobą życie pełne cierpienia i wielkiego Bożego działania. Całkowicie zjednoczona z Chrystusem, nosząc w swoim ciele niewidzialny stygmat kolca z korony cierniowej. Poszukując pomocy w trudach naszego życia, prośmy ją o wstawiennictwo, pamiętając, że z wieloma sprawami, które leżą nam na sercu, zmagała się z Bożą pomocą i skutecznie także ona. Nowenna do świętej Rity, dzień pierwszy. O wrażliwość na Boży głos dla wszystkich ochrzczonych. Dawne kroniki podają, że święta Rita już w dzieciństwie odznaczała się wyjątkową niewinnością i wrażliwością serca oraz wielkim pragnieniem zjednoczenia się z Bogiem. Jednak prawdziwy przełom w jej życiu wewnętrznym nastąpił, gdy podczas mszy świętej w sposób szczególny dotarło do niej słowo z Ewangelii świętego Jana: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Za jej wstawiennictwem módlmy się o wrażliwość na Boże Słowo dla wszystkich ochrzczonych. Święta Rito, która usłyszałaś Słowo Boże jako skierowane osobiście do Ciebie, prosimy Cię o wrażliwość serca dla wszystkich wierzących, tak by umieli usłyszeć Boży głos i z zaufaniem powierzać się Chrystusowi każdego dnia, podejmując codzienne obowiązki i coraz ściślej się z Nim jednocząc. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, módl się za nami.